Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam do czytania tygodniowego Byki. To jest czytanie na czas od 27 stycznia do 2 lutego 2025 roku. Czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie, moi kochani, o włączeniu dzwoneczka, o włączeniu subskrypcji. Dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym czytaniem. Zapraszam też do pozostawienia łapki w górę i komentarza. Zaczynamy, moje drogie byki, od karty opiekuńczej dla Was na nadchodzący tydzień. Jaka karta opiekuńcza dla byczków? Byczki. Byki. Byczki mają przyjemność. Przyjemność. Moi kochani, zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Okej. Byki będą mieć w tym nadchodzącym czasie przyjemności. A jeśli same przyjemności do Was, kochani, nie przyjdą, nie spłyną na Was, to musicie sami zadbać o własną przyjemność, tak? Ale też o to, żeby po prostu zrobić coś dla przyjemności, właśnie dla zabawy. Okej. Co wobec tego będzie nieoczekiwanego dla byków? Nieoczekiwana będzie Królowa Buław. Królowa Buław, okej. Co będzie, moi kochani, wyzwaniem? Piątka buław. No dobra. I co będzie przesłaniem, wskazówką, radą lub wynikiem? O, karta śmierci tutaj jest. Dobra. As kielichów w tle. Dwójka mieczy. Siódemka kielichów. Dobra. Moje kochane byki.
No niewątpliwie tutaj ktoś się zauroczył, może nawet zakochał. Może być ktoś też zazdrosny. Możecie to być wy, zazdrośni też. Jest to pewne uczucie, nagłe uczucie, dla kogoś odrodzenie jakiegoś uczucia, ale oczywiście dla niektórych nowa znajomość, nowe uczucie. I no właśnie, i brak konkretnych wskazówek, konkretnych przesłanek, konkretnych dowodów, faktów na czyjeś uczucie albo właśnie na wybór, który musi być dokonany. To będzie troszeczkę decydowanie na logikę, podjęcie jakiegoś wyboru, dlatego że trzeba dokonać wyboru, ale zupełnie nie wiadomo, <laughs> jaką decyzję podjąć lub nie wiadomo, kogo wybrać. I siódemka kielichów też mówi, kochani, o sytuacji, w której to jest trochę takie bycie w iluzji, ale ta iluzja przede wszystkim jest tutaj oparta na dużej wyobraźni, fantazji. Wiecie, że macie wiele możliwości, wiele opcji, wiele dróg, może wiele osób. I tak naprawdę pomimo jakiegoś zauroczenia albo czyjegoś zakochania nie wiadomo, co zrobić. Nie wiadomo, jaką podjąć decyzję, nie wiadomo, kogo wybrać. Natomiast no wiecie, że wybór jakby będziecie chcieli dokonać tak trochę w ciemno, mając świadomość, że raz wybrana droga, raz wybrana osoba jakby nie będzie miała już, nie będzie już tutaj możliwości jakby odwrotu, wycofania się z tej decyzji, sięgnięcia i zaproponowania, powiedzmy, złożenia oferty komuś innemu. Moi kochani, tu mogą być też w tle jakieś zaręczyny, ale tutaj rzadziej. Raczej zauroczenie, konflikt, jakaś szansa, jakaś okazja na przeżycie właśnie miłości, na zakochanie. Dla kogoś szansa, okazja też na odrodzenie uczucia. W wyzwaniu jest, nie w wyzwaniu, tylko nieoczekiwana jest królowa buław. Moi kochani, no tutaj nieoczekiwany może być romans, flirt, może być nieoczekiwany bycie kochanką lub kochankiem, pojawienie się takiej osoby. Oczywiście nieoczekiwanie w waszych związkach, relacjach może pojawić się kochanek, kochanka, więc zwróćcie też na to uwagę, bo jeśli nie wy, no to wasza osoba mogłaby się tutaj mocno w kimś zadłużyć. Co więcej, nieoczekiwanie możecie wy albo ktoś pójść za głosem serca. Zupełnie nieoczekiwanie. I to może być takie pójście za głosem serca, za tym zauroczeniem, zakochaniem, jakimś takim nagłym uczuciem, które na kogoś dosłownie spłynie.
Wy też możecie nieoczekiwanie dowiedzieć się od siebie samego, od siebie samej, w sensie usłyszeć swój wewnętrzny głos, że teraz już wiecie, czego chcecie, że pragniecie pójść za głosem serca. To może być takie wewnątrz Was. Tu może nieoczekiwanie pojawić się bardzo dużo pasji, bardzo dużo namiętności, dużo pożądania. Możecie też, moi drogie byki, stać się taką, jeżeli kobiety, taką osobą właśnie w tym nadchodzącym czasie, która, kochani, będzie i miała duże powodzenie, i będzie adorowana, będzie czuła się atrakcyjnie i być może właśnie będziecie zawierać bardzo wiele kontaktów. Tak, moi drodzy, co więcej, dużo nieoczekiwanych, emocjonujących przeżyć, zwłaszcza nowych przeżyć. To są nowe przeżycia, nowe osoby, nowe znajomości, nowe kontakty. Może być ich nieoczekiwanie aż za dużo. Nie wiem, może tutaj ktoś z Was po prostu skorzysta z jakiegoś portalu, czy z jakiegoś biura, no, biura matrymonialnego, czy jakiegoś portalu randkowego, na którym no, naprawdę będzie ktoś miał duże powodzenie. I ktoś tu może zechcieć z tego powodzenia skorzystać. Stąd tyle emocji, stąd tyle przeżyć, właśnie dużo nowych kontaktów. Tu może być nieoczekiwany, naprawdę taki płomienny romans. Może być. Oj, może być. W pracy, kochani, dużo nieoczekiwanych pozytywnych sytuacji, zdarzeń lub po prostu bardzo pozytywny czas. Możecie nieoczekiwanie czuć, że znaleźliście się na właściwej drodze. I tutaj też czeka Was polepszenie sytuacji finansowej. Albo nieoczekiwanie będziecie mieć jakiegoś fajnego szefa, szefową, którzy naprawdę umiejętnie będą zarządzać firmą, działem, zespołem. To będzie takie mądre kierownictwo, ale to może też tak być, że nieoczekiwanie, kochani, Wam zostanie zaproponowane takie przewodzenie w nadchodzącym tygodniu. Nie wiem, czy będziecie kogoś zastępować, czy to będzie jakieś nowe stanowisko. Też może to się zdarzyć jak najbardziej. Piątka buław jako pozycja tego, co jest wyzwaniem. No wyzwaniem będzie wyzwanie. Wyzwaniem będzie wyzwanie. Dosłownie. Wyzwaniem może być albo wewnętrzny konflikt, który będziecie mieć w sobie, zwłaszcza osoby, które są w relacjach lub w związkach, a pojawi Wam się tutaj możliwość naprawdę bardzo płomiennego, ognistego romansu, albo po prostu pojawi się właśnie nowa osoba, nowe uczucie. <clears throat> Ewentualnie, jeżeli tutaj są w tle jakieś zaręczyny, ktoś komuś się oświadcza, no to ktoś tu ma konflikt wewnętrzny, nie wie co zrobić, bo ma tyle możliwości, tyle opcji, nie wie czy już powiedzieć tak, nie wie czy już się zgodzić, bo tak naprawdę jest jeszcze dużo możliwości, jest jeszcze dużo innych osób, które byłyby przez Was brane pod uwagę na przykład. W każdym razie wyzwaniem będzie rywalizacja. Może to być konflikt z kimś, może właśnie w grupie na przykład współpracowników, pracowników, osób, które gdzieś tam no właśnie konfliktują się między sobą, że być może Wam przypadł jakiś awans, albo właśnie zastępstwo, jakieś pełnienie obowiązków na przykład tutaj, jeżeli chodzi o zarządzanie ludźmi. A jeśli to nie to, jeśli nie chodzi o stanowisko, to tutaj może być dosłownie rywalizacja po prostu o czyjeś względy, o czyjeś uczucia, może właśnie o to, z kim. Znaczy może właśnie o to zabieganie o ten romans. To może być też taka sytuacja, że no ktoś tu o kogoś po prostu może naprawdę mocno się starać i no może być tu więcej osób, mogą być tu kłótnie, może być ostro, tak? Może być ostro. Wyzwaniem będzie jakaś szansa, wiecie, i to będzie wielka szansa. Wielka szansa, ewentualnie pewna niestabilność, gdzie tutaj pojawia się właśnie wyzwanie jako okazja i szansa na uczucie, na zakochanie, na miłość, na romans, na to, żeby właśnie teraz na przykład komuś się oświadczyć, albo żeby właśnie teraz przyjąć czyjeś oświadczyny. No, to może być dla niektórych z Was z jakichś względów nie lada wyzwanie. Wyzwaniem, kochani, mogą być albo te burzliwe uczucia, które są, albo jakaś elastyczność, większa elastyczność w relacji, w związku. Może też chodzić u niektórych o to, żeby po prostu nie przejmować się błahostkami lub dostosować się do zmian. Ewentualnie, jeżeli jest jakiś punkt zapalny, jeżeli chodzi o no, aspekty relacji czy aspekty zawodowe, to tutaj właśnie ten punkt zapalny, czyli ta kość niezgody, będzie w jakiś sposób wyzwaniem w tym tygodniu. Wyzwaniem, które będzie trzeba podjąć, pokonać, potrafić się odnaleźć w tym. Wyzwaniem może być też ogromne powodzenie i bycie w centrum uwagi. No właśnie, tutaj by się potwierdziło to, drogie byki, że Wy naprawdę będziecie mieć spore powodzenie i wyzwanie będzie, aby temu wszystkiemu podołać, aby pogodzić to czasowo, aby znaleźć energię, aby znaleźć czas, ochotę na to, żeby się spotkać z tymi osobami lub tak często, jak chcielibyście, jak Wam po prostu czas na to pozwoli.
No nieoczekiwane, kochanie, nieoczekiwanie, znaczy tak, wyzwaniem będzie to, że no będzie emocjonująco. Będzie emocjonująco. Czasami wyzwaniem u kogoś mogłaby być ciężka praca lub właśnie pewne działanie w grupie. Tutaj może to dotyczyć osób, które niekoniecznie w grupie dobrze działają, niekoniecznie lubią pracę w grupie. I to może być trochę taką przyczyną konfliktu, tak? Że ktoś nie potrafi bezkonfliktowo na przykład pracować z innymi, współpracować z innymi, tak? Że tutaj komuś najlepiej pracuje się ze sobą samym, najlepiej, tak? A no nie zawsze tak się da. W każdym razie, słuchajcie, tutaj może być wyzwaniem też zaangażowanie w jakiś problem, w czyjś problem. Może ktoś tego oczekuje, a może okazuje się, że albo czujecie, że powinniście, ale z jakichś względów, no właśnie, z jakichś względów stanowi to wyzwanie, aby to zrobić, aby się zaangażować. Tutaj jest też dla niektórych z Was wyzwaniem, aby dogadać się z drugą osobą, aby dosłownie się porozumieć. To może być takie porozumienie w życiu osobistym. Zwłaszcza u tych osób, u których byłoby odrodzenie uczucia, tak? Czyli gdzieś w relacjach, w związkach, w których ktoś tutaj z powrotem chciałby ze sobą być, spróbować znowu mieć romans i tak dalej, znowu się pospotykać. Niewykluczone, że wielu z Was robi coś naprawdę dla zabawy, tak? Być może nie dla stałej relacji, ale dla przyjemności. Rada, wskazówka, wynik to karta śmierci. Rada, wskazówka, wynik. Karta śmierci mówi Wam, drogie byki, abyście tak naprawdę odłożyli na bok, a nawet porzucili jakieś dotychczasowe, zamierzchłe przekonania, porzucili rutynę, nudę, porzucili takie nastawienie właśnie bardzo rutynowe, schematyczne, takie, że z góry wiadomo, jak będzie, co będzie, gdzie będzie. Czasem też karta ta mówi o tym, aby pogodzić się z tym, kochani, co niesie jakiś nieuchronny koniec. Więc jeżeli będzie do końca zmierzał wasz romans, no to pogódźcie się z tym, tak, że to było czasowe, że to było na chwilę, że to było jakieś takie nagłe zauroczenie, nagłe zakochanie i dla wielu z was na przykład szybko się skończyło. Czy to wy zakończyliście, bo chcieliście, czy druga strona zakończyła. Nieuchronny koniec może też mówić po prostu o całkowitej zmianie w was samych, takiej transformacji, takiej metamorfozie, właśnie o zakończeniu, o zerwaniu albo relacji, albo związku. Więc osoby, które są w związkach, w relacjach, no albo tutaj kończy się wasza relacja, albo kończy się po prostu wam romans, tak? Ten ognisty. Tak jak mówię, tu uczucia mogą być różne. Miłość, zakochanie, zauroczenie, gniew, nawet zazdrość. I I takie sytuacje właśnie mogą być miejsce. Te relacje, te związki, te znajomości mogą kończyć się, którym po prostu dalszy rozwój jakby albo nie miał racji bytu, albo no tutaj nie sprzyjała Wam ta osoba, ta relacja. Ewentualnie w istniejących związkach, relacjach będzie tutaj potrzeba dokonania diametralnych zmian, nawet być może odcięcie się od jakiejś sytuacji, być może odcięcie się właśnie od jakiejś osoby, jeżeli będziecie tak czuć, że tak będzie <clears throat> dla Was najlepiej. <laughs> Moi kochani, tu jest też jakieś odpuszczenie. Ktoś tu odpuszcza, zakańcza, modyfikuje, ale moi drodzy, czasami jest to też po prostu odrodzenie, bo to może być odrodzenie. Tu mamy dwie karty odrodzenia, uczucia u kogoś jak najbardziej, u innych odnowienie relacji, odnowienie związku, no właśnie ta zmiana, ta metamorfoza <clears throat> w dużym aspekcie. I tu jeszcze, kochani, jest przemiana pewna. Jest pewne odrodzenie, jest rozstanie się z jakąś przeszłością. Być może tu jest porzucenie. Słuchajcie, jeżeli była jakaś taka relacja, która była taka odgrzewana, wiecie, były jakieś tam kontakty, był utrzymywany kontakt, były bardzo rzadkie spotkania i trwa to miesiącami, a może nawet długimi latami, to być może to się po prostu zakończy, tak, u niektórych z Was. Że no już widzicie, że definitywnie no nie ma to sensu, tak? Tak spotykać się rzadko od czasu do czasu, utrzymywać kontakt tak w zasadzie nie wiadomo w jakim celu, bo do niczego to nie prowadzi, lata mijają i nic tutaj się nie zmienia, nie dzieje. No wiecie, no jeśli ktoś nie kochał 5 lat temu, czy 10 lat temu, czy 5 miesięcy temu i nadal ma taki sam stosunek, no to małe prawdopodobieństwo jest tego, że to się zmieni. Tym bardziej, jeżeli nie ma możliwości, chęci i okazji do tego, żeby budować razem więzi, żeby być ze sobą na co dzień. Jeżeli tutaj są jakieś przeszkody, czy jest jakaś niechęć, czy po prostu ktoś no, nie chce tego, tak? Któraś ze stron nie jest na to gotowa, nie chce, no to tym bardziej, jeśli ktoś nie był gotowy przez tak długi czas i tylko, że tak powiem, jest takie na zasadzie odzywanie się, czy kontaktowanie się, czy jakieś takie rzadkie spotkania, które nic nie wnoszą do waszego życia, a przynajmniej nic nie wnoszą na dłużej niż na ten czas, czy jeden dzień, no to nie ma to sensu, tak?